Dzień dobry, powiem tak, na ogół ja lubię tak spinać jakoś gatunkowo rośliny, że z jednego gatunku chcę więcej pokazać. Natomiast no tak i tak dzisiaj też zamierzałam, żeby pokazać wiosenną gwiazdę z rodziny Euphorbiaceae i jesienną gwiazdę, letnią gwiazdę z tejże rodziny. No ale w międzyczasie jeszcze zobaczyłam, że mamy piękną santolinę, więc parę słów o niej też powiem. Natomiast no właśnie, Euphorbiaceae, czyli rodzina wilczomleczowatych, to bardzo ciekawa roślina. Na pewno jak ludzie, ktoś na spacerach u nas, chodzicie Państwo i patrzycie, że gdzieś przy drogach rosną takie roślinki, które gdzieś się tam Państwu będą kojarzyły z tego typu kwitnieniem. No to ta, która u nas występuje, nazywa się wilczomlecz sosnka, ale to na botanice pamiętam jeszcze przed milionem lat <laughs> w mojej karierze edukacyjnej o tym się uczyłam. Natomiast tu, jeżeli chodzi o ogrodnictwo ozdobne, no to tu muszę Państwu dzień dobry, to muszę tutaj przedstawić Państwu tak. Tu mamy właśnie taką piękną roślinę na skalniak, na tereny suche, bo właśnie chcę powiedzieć o tym, że wilczomleczowate lubią się wygrzać. Tu jest właśnie Euphorbia myrsinites, wilczomlecz mirtowaty, który wcześnie bardzo startuje. Wcześnie bardzo startuje i tworzy taką właśnie rozetę. Te pędy są takie wężowate, rozkładające się na wszystkie strony. To jest początek sezonu, ona w tej chwili już widać, że jest taka szara, ale w środku lata to ona jest dosłownie popielata aż. Przepiękna w formie. Natomiast tu jest istotne, żeby też pokazać kwitnienie. Jak ktoś przypomni sobie, że już takie kwitnienie widział gdzieś u nas w Polsce na jakichś rowach, to właśnie ten wilczomlecz sosnka, on jest mniejszy, on jest zupełnie inaczej, że tak powiem, zbudowany niż ten. Natomiast to ta sama rodzina, tak? Także tutaj właściwie te kwiaty są bardzo skromne, na takich przykwiatkach tarczkowatych oparte. Natomiast wiadomo, że jak kwitnie, to jest coś innego, ciekawego w formie. Natomiast dla mnie najważniejsze jest to, że potem na tym skalniaku mamy taką roślinę, która jest szara, wybarwiona, pięknie rosnąca, nie bojąca się suszy i nie bojąca się pełnego słońca, co na obecne czasy jest niezwykle ważne. Bardzo ciekawa. Ja na ogół te pędy wycinam tutaj, zwłaszcza tu u nas, ponieważ one jak wykwitną, to już ten fragment nie jest zbyt ładny. Natomiast później jak ja je wycinam, To tutaj zaczyna się mnóstwo dziać i tworzy się właśnie taka piękna, szara, właściwie prawie biała kępa przepięknych, ciekawie rozłożonych pędów z tymże ulistnieniem. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak w tamtym roku nawet chyba z dwu czy trzykrotnie w naszych filmach, jak tutaj chodziłam po tym ogrodzie słonecznym, bo to jest ten nasz ogród słoneczny, i cały czas opowiadałam o tym moim cudownym ulubieńcu, o tym wilczomleczu Ascot Rainbow. No teraz on kwitnie, tak? Później on przestaje kwitnąć i zaczynają się tworzyć te cudowne liście. W tej chwili są tak szaro-zielone z tym elementem żółtym, ale później się tu pojawiają lekkie pomarańcze, lekkie podbarwienia czerwonymi elementami. Natomiast tak moim marzeniem byłoby, żeby w moim ogrodzie doczekać takiego dużego tego Ascot Rainbow, bo on rzeczywiście jest duży, on prawie potrafi prawie do metra wyjść do góry. Niemniej jednak ma jakieś tam tendencje lekkie do podmarzania i już też tak, już tu właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy, miałam kiedyś taki, niczym nie przykryłam, taki wilczomlecz i niestety zmarzł. Natomiast no trzeba by się nad tym zastanowić, czy może w donicy i po prostu w jakiejś szklarni sobie go gdzieś tam przechować, bo tak były te przechowane i podejrzewam, że jak tu nie sprzedamy, przesadzimy większe donice, to być może w przyszłym roku będę mogła Państwu pokazać jeszcze w jeszcze większej krasie ten mój ukochany wilczomlecz Ascot Rainbow. I jak tu tak sobie wybierałam rośliny takie większe na ogród skalny, na ogród taki wygrzany pełnym słońcem, no to patrzę, a tu mamy jeszcze santolinę. Santolina tutaj, cyprysikowata, ona również tam by się pięknie odnalazła. Im więcej słońca, tym bardziej szara, tym bardziej wybarwiona. Santolina kwitnie na żółto, więc gdzieś by się tutaj odnalazła. Natomiast nie o tym mówimy. Ważne w santolinie jest to, że ona, jak Ewelina się tutaj troszeczkę postara, to będę mogła Państwu, właściwie opowiem Państwu, a Ewelina do tego dogra piękne sceny, że ona jest jak mikropaprotka. Jest tak cudowne, ma drobniutkie listki, że ona właśnie w tej skali mikro jest jeszcze bardziej ozdobna niż tak, jak my ją normalnie postrzegamy. Ale co chcę powiedzieć jeszcze jedno o tej santolinie. Ona bardzo ładnie zimuje w takich ogrodach miejskich, w ogóle bezproblemowo. Natomiast chcę jedną rzecz tylko powiedzieć. Bardzo często jak budujemy ogrody, to ludzie mówią tylko nie żółty, nie, broń Boże, nie żółty, bo ja tylko mam tonację taką, a taką. Natomiast ja chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Bardzo często, fajne właśnie w ogrodzie jest to, że on może być zmienny. Bo teraz sobie wyobraźmy na przykład, że ktoś, kto ma powiedzmy różowe różne rzeczy, które kwitną powiedzmy w drugiej połowie lata, tak? I mówi, że on nie chce żółtego, ale brakuje mu czegoś, co jest szare. No więc ja zawsze przekonuję, proszę Państwa, w pierwszej połowie lata on będzie kwitł, jak wszystko jeszcze na rabacie śpi. I nie jest istotne, czy pani będzie miała jakieś dysonanse kolorystyczne, bo przecież on w tej pierwszej połowie lata pokaże żółte kwiaty, a potem będzie przepiękną, urzeźbioną kępą takich właśnie szarych pędów. I wtedy niech te różowości się pojawiają, bo on już przekwitł i drugi raz nie powtórzy się. Więc tak sobie myślę, że osoby, które sadzą różne rośliny w ogrodzie, mogą poszerzyć gamę swoich roślin właśnie przez to, że się patrzy, co kiedy kwitnie. Bo czasami fajnie jest, jak te kolory się rozminą, że powiedzmy ja patrzę i mój widok to są żółte kwiaty na przykład wiosną gdzieś tam w połączeniu z szarościami, a potem przychodzi lato i na tymże skalniaku mam właśnie takie piękne szare tła, ale już kwitną na przykład różowe rozchodniki i wtedy nie ma dysonansu, że żółty się styka na przykład z różem. Więc tak bym, a czy z lawendą na przykład. Niektórzy nie lubią połączenia właśnie takiego niebiesko-lawendowego z żółtymi. Więc tu bym tak radziła często pomyśleć o tym rozdzieleniu tych terminów kwitnienia. Bo czasami stosując taką roślinę można uzyskać bardzo piękne właśnie szare tła dla tych roślin, które bardzo pożądaliśmy i mają właśnie takie kolory, o jakich marzyliśmy. To tak mówię do zastanowienia, bo im dłużej pracuję w tym centrum i spotykam się z ludźmi, doradzamy i poszukujemy razem wspólnie jakichś rozwiązań, to tak sobie myślę, że wielu rzeczy jeszcze ludzie nie wiedzą i takie miejsca to właśnie są takie, żeby tak uzmysłowić, że w ten ogród można bardziej bogaty zrobić przez to, że jakby rozstrzelimy ten czas kwitnienia w różnych tonacjach i na przykład coś, co w założeniach miało być tylko biało, wysmakowane jakieś tam powiedzmy różowo czy niebieskie, może zacząć wiosnę od żółci, a potem już będzie biało-różowo-niebieskie. Ale Ja podaję tylko takie możliwości, mając tak piękne rośliny. I na koniec jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć, no bo nie ukrywam, że często w tym internecie zaglądamy, poszukujemy, patrzymy i powiem tak, że czasami mnie zadziwia, bo wyskakują mi różne rzeczy, że ta roślina jest groźna, ta roślina jest niebezpieczna, ta roślina truje, ta roślina i nie możesz jej mieć w ogrodzie. To ja odpowiem jako ogrodnik. Należy wiedzieć, co spodziewać się po niektórych roślinach i czy one są trujące, czy nie. Bo tak naprawdę jakbyśmy mieli rozpatrywać każdą roślinę, która jest trująca, a która nie jest trująca, a która powiedzmy jest ekspansywna, a która nie, to byśmy musieli bardzo dużo tych gatunków, byśmy musieli się ich pozbyć. Natomiast trzeba wiedzieć, że wilczomleczowate, czyli mają sok mleczny i ten sok mleczny plami, i ten sok mleczny nie do końca byłby zdrowy, ale myślę, że nikt by się nie chciał wgryzać w roślinę wilczomleczowatą. Wiele jest roślin, które ja już o cisach mówiłam, że są trujące. No trzeba po prostu to wiedzieć i przekazywać tę wiedzę dzieciom, dlatego że no, świat jest jaki jest, jest rozbudowany i po prostu my musimy się w tym świecie odnaleźć i pewne rzeczy wiedzieć, bo tak jak mówię, poszerzanie wiedzy, poszerzanie edukacji powoduje, że jesteśmy bezpieczniejsi, że mamy większą świadomość i że wybory są zupełnie inne i takie krytyczne myślenie, patrząc na nasze środowisko, na to, co nas otacza, na rośliny, które gdzieś tam kupujemy, to poszerza po prostu i nasz pogląd na środowisko i w ogóle daje nam taką życiową mądrość, więc tak jak mówię, jak widzę, nie kupuj tej rośliny, bo coś tam, bo jest trująca, bo robi szkody. Każdy ma prawo oczywiście wybór, może się podporządkowywać tym rzeczom, które gdzieś tam się czyta w internecie. A ja po prostu uważam, że niektóre rośliny są tak piękne, że my po prostu musimy mieć świadomość, że no pewnych roślin się po prostu nie je. A i przekazuje się tę wiedzę naszym dzieciom, a przecież możemy na nie patrzeć i możemy je jeszcze wąchać, a niekoniecznie musimy jeść, żeby się zatruć. I to takie moje refleksje na koniec, bo czasami otwieram coś i sobie myślę, że po prostu coraz większa głupota się dzieje w tym internecie, ale nie będę już nic więcej mówiła. I moje programy są edukacyjne, więc chcę powiedzieć tak, zarażam pięknem i mądrością w świecie roślin, no może i w świecie zwierząt, i w ogóle w przyrodzie. I cieszmy się tym, co mamy, i podchodźmy do wszystkiego rozumnie, a zwłaszcza do niektórych informacji, które się pojawiają w internecie, bo nie zawsze są prawdziwe, proszę Państwa, albo są nie do końca wyjaśnione. Wszystkiego dobrego, dużo refleksji. Do następnego razu.
Just what was needed. Clean The blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing.